Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z serii A B C. Dzisiaj omówimy czapraki, czyli coś, co jest moją specjalnością, jakby nie patrzeć. Serdecznie zapraszam do oglądania. Do czego tak właściwie służą czapraki? Czapraki w głównej mierze są produkowane po to, aby chronić nasze siodła przed końskim potem. Jak najbardziej można zakładać na konia siodło bez czapraka. Jednak jest to zagrożenie dla naszego siodła, ponieważ pot niezbyt dobrze się łączy ze skórą. Dużo łatwiej wtedy o przetarcia i zniszczenia. Najpierw skupimy się na tym, jakie są rodzaje czapraków, na tym, jakie są ich profile oraz rozmiary. Według mojej klasyfikacji czapraki możemy podzielić na te cienkie, grube oraz pady. I tak jak wskazuje na to ich nazewnictwo, różnią się w głównej mierze grubością. Czapraki cienkie to takie, e, które nie mają w środku żadnej konkretnej warstwy typu pianka, a jest to najczęściej wypełnienie z filcu e, bądź innego płaskiego materiału. Do takich czapraków możemy na przykład zaliczyć eskadrony Cotton albo Fairplaye Amber. I jest to właśnie eskadron Cotton Ice. Jak widzicie, jest cieniutki, zaraz będzie to bardziej widać w porównaniu do tego grubszego. Moim zdaniem cienkie czapraki e, łatwiej zachować w sztywności, dzięki czemu można je łatwo włożyć w ten tunel między siodłem a grzbietem, co jest wskazane podczas zakładania czapraka. Wyjątkiem od reguły e, jest moim zdaniem Eqst, ponieważ bardzo łatwo u nich zachować e, to pożądane położenie. Czapraki grube to takie, które zawierają w środku e, jakąś grubszą warstwę, na przykład piankę. Tych warstw jest naprawdę multum i ciężko jest je wymieniać. Grube czapraki zazwyczaj charakteryzuje to, że łatwiej wsiąkają pot i właśnie absorpcję tego potu mają większą. I dla przykładu tutaj mamy Equesta, który właśnie zaliczam do tych e, czapraków grubych. Jak widzicie, no on jest znacznie grubszy. Teraz porównam. Eee, kurka. Nie wiem, chyba wstawię zdjęcie po prostu, bo dziwnie, trudno mi się tak ustawić odpowiednio. Tak jak mówiłam, czapraki grube mają to do siebie, że łatwo w nich zmieścić e, pożądane warstwy i często w ich środku właśnie znajduje się jakaś e, specjalna warstwa, która ułatwia pochłanianie potu. Najgrubsze są pady. Pady zazwyczaj mają mniej więcej taką grubość. Dobrze wchłaniają pot. Teraz przejdźmy do profili oraz rozmiarów czapraków. Jako że czaprak dobiera się, uwaga, głównie do rozmiaru siodła, a nie do konia, chociaż zazwyczaj się to łączy, ponieważ no, rzadko kiedy bardzo mała osoba z małym siodełkiem wsiada na jakiegoś bardzo dużego konia, dlatego jest to mniej więcej równe. Jeśli chodzi o dostępne profile, to jest to skokowy, wszechstronny oraz ujeżdżeniowy. Skokowy czaprak to łezka.
I co łezkę charakteryzuje? Na pewno to, że ma ona wycięcie w tym miejscu, w którym czaprak wszechstronny czy ujeżdżeniowy ma jeszcze materiał. Ma jednak z przodu wyprofilowanie, którego nie posiada czaprak ujeżdżeniowy, dlatego łezka idealnie nada się pod siodło skokowe, a także pod siodła wszechstronne, głównie z naciskiem na te o profilu skokowym. Łezkę raczej z trudem wciśniemy pod siodło ujeżdżeniowe. Kolejnym profilem jest wszechstronny i wszechstronny łączy w sobie trochę czapraka ujeżdżeniowego i trochę skokowego. Ponieważ ma z tyłu ten, nie wiem, jakby to nazwać, kwadracik, o, o to mi chodzi. Łezka jest zazwyczaj wycięta mniej więcej dotąd, a ten, ten kwadracik ma. I to ma z czapraka ujeżdżeniowego, zaś to wyprofilowanie z czapraka skokowego. Jest też również nieco dłuższy w tym miejscu, dzięki czemu taki czaprak możemy założyć również pod siodło ujeżdżeniowe. Jak sama nazwa mówi, wszechstronny, nada się i pod siodła skokowe, i pod wszechstronne, i pod ujeżdżeniowe. Ostatnim typem czapraka jest ujeżdżeniowy. Tutaj mamy typowy czaprak ujeżdżeniowy. Przepraszam, że ładniejszego nie mogłam znaleźć, ale niestety. E, jednak tu ładnie możemy zobaczyć to, jak wygląda taki ujeżdżeniowy czaprak. Inaczej ujeżdżeniowy to jest y, oznaczenie D L. E, I tak, ujeżdżeniowy charakteryzuje się tym, że nie ma tutaj tej wystającej części, e, tylko jest tutaj prosty. E, dlaczego jest idealnie wyprofilowany pod siodło ujeżdżeniowe? Zatem jest i znacznie dłuższy, bo siodło ujeżdżeniowe e, ma dłuższą tybinkę. Teraz przejdźmy do rozmiarów czapraków. Mamy tak samo jak w kantarach pony, cob oraz full. Istnieją także shetty oraz X-full, jednakże takich w mojej stajni nie znalazłam. Oto czaprak pony. Typowy czaprak pony jest bardzo, bardzo maleńki. Właściwie nie wiem, pod jakie siodło on się mieści, chyba takie typowo kucykowe. Ten czaprak jest u nas na kuca Arizona, który no ma, nie wiem, sięga mi gdzieś dotąd może mi sięgać. No, jest naprawdę bardzo mały. Rzadko który koń nosi taki. <laughs> Tutaj mamy przykładowy kob. Koby są naprawdę niewiele większe od poniaczków i raczej firmy rzadko je produkują. Tutaj mamy koba i no moim zdaniem koby to są idealne na takie hucułki i tego typu sprawy.
Jednak i tak bardziej bym się skłaniała ku zakładaniu na hucuła fulla, ponieważ będzie zdecydowanie bezpieczniej i łatwiej, że na pewno trafimy z rozmiarem. I tu, proszę Państwa, mamy standardowy full. Jest to no, czaprak na każdego praktycznie dużego konia. I tak jak mówiłam, czapraki się dobiera pod siodło w głównej mierze. Zatem to jest czaprak na typowe duże siodło, na dużego konia. Jeżeli kupimy full, mamy pewność, że zmieści się i na Araba, i na Wielkopolaka. Patrząc na czaprak, możecie zauważyć dwa paski. Jeden pasek to jest ten, który podpinamy do przystu, a drugi pasek to ten, przez który przekładamy popręg. I po co tak właściwie są te paski? Ich najważniejszym działaniem jest to, że czaprak pod siodłem nie przesuwa się do tyłu. Gdyby nie te paski, to czapraki pod siodłami o bardziej śliskiej strukturze miałyby dużą tendencję do wysuwania się do tyłu. Nie jest to pożądane, ponieważ gdy siodło nam się przesunie i leży na przykład o, w tym miejscu, to powoduje to nieprzyjemny nacisk na ciało konia. Kolejnym powodem jest to, że leży on w nieodpowiednim miejscu i może powodować się obcieranie konia. Okej, myślę, że w temacie czapraków to by było na tyle. Jeśli macie coś jeszcze do dodania, e, jeśli macie jakieś pytania, możecie pisać je w komentarzach. Ja postaram się odpowiedzieć. No i w sumie mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Ja zapraszam Was na Instagrama, Facebooka oraz grupę Eqst i się z Wami żegnam. Do zobaczenia.